Tuż po zakończeniu roku szkolnego, tradycyjnie już, najmłodsi mieszkańcy gminy Żarów aktywnie wypoczywają na półkoloniach organizowanych przez Żarowskie Stowarzyszenie Edukacja.
Już od ośmiu lat organizuję formę wypoczynku półkolonie dla dzieci i młodzieży z terenu naszej gminy. Są to najlepiej wydane pieniądze, ponieważ za kwotę w tym roku trzydziestu pięciu tysięcy miało złotych z funduszu naszej Komisji do Spraw Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. Za tę kwotę odpoczywało sto pięćdziesiąt troje dzieci.
Zajęcia w ramach wypoczynku organizowanego przez Edukację łączą w sobie i dobrą zabawę, naukę i rozwijanie pasji, a także wdrażają do aktywnego trybu spędzania czasu.
Jeździmy na basen, jeździmy do Bobolandii, na targ słoneczkowy i do kina.
Jak Ci się podobają te atrakcje?
Bardzo jest fajnie, naprawdę cieszę się, że tutaj jestem.
Jak Ci się podoba tutaj atrakcja w Bobolandii?
Yy, bardzo jest fajna, mi się bardzo podoba. Yy, I też tutaj są fajne zabawy. I jeszcze są fajne samochodziki.
Półkolonie to najlepsza forma wypoczynku dla dzieci i dobry sposób na spędzenie czasu kreatywnie, twórczo, radośnie i ciekawie.
Myśmy zaczęli już przygotowanie półkolonii od, praktycznie od lutego. Myślimy, co zrobić, jak zrobić, z kim zrobić. No i dzięki właśnie Stowarzyszeniu Żarowskiemu, dzięki prezesce, dzięki księgowej Marioli, no udało się kolejny rok zorganizować i nie mówiąc już o wsparciu gminy, które jest zasadnicze, no w tym roku troszkę z różnych przyczyn mniejsze, ale, ale zawsze jest.
Aktywnie w wakacyjnych zajęciach uczestniczą nie tylko najmłodsi z Żarowa, ale również świetliczaki z placówki wsparcia dziennego Cztery Pory Roku w Żarowie, uczniowie Szkoły Podstawowej imienia UNICEF w Imbramowicach oraz dzieci ze Szkoły Podstawowej imienia Astrid Lindgren w Zastrużu. Tam półkolonia zorganizowana została wspólnie ze Stowarzyszeniem Nasze Dzieci Wspólna Szkoła.
Dzięki właśnie stowarzyszeniu sto pięćdziesiąt troje dzieci w tym roku na półkolonii w Żarowie się przewinęło, oprócz tego przewinęła się grupa dzieci w Imbramowicach, no i grupa dzieci w Zastrużu przy wsparciu Stowarzyszenia Edukacja.
A czy wszyscy rodzice mogą zap- e, zapisać chętne dzieci do udziału w tej półkolonii? Czy jest jakiś limit?
No jest limit, bo my na turnus przyjmujemy pięćdziesiąt jeden, bo to jest uwarunkowane autobusem. No i mamy trzy turnusy sto pięćdziesiąt trzy, ale prowadzimy listę rezerwową. No niektórzy rezygnują ze względu choroby i staramy się zawsze dzwonić, informować, yy, rodziców, jak mamy wolne miejsca, żeby ten turnus mieć.
Podejrzewam, że gdybyśmy zrobili jeszcze ze dwa turnusy, też by były zapełnione.
Wakacyjne półkolonie to nie tylko wycieczki, ale także mnóstwo zajęć profilaktycznych, podczas których organizatorzy przygotowują cykl zajęć z zakresu udzielania pierwszej pomocy oraz z profilaktyki prozdrowotnej.
Dzieci uczą się udzielać pierwszej pomocy przedmedycznej w razie nieszczęśliwych wypadków. Uczymy dzieci reanimacji, to znaczy sztucznego oddychania i masażu serca w sytuacjach zagrażających życie. Dzieci świetnie sobie radzą, fajnie się bawią, wykonują wszystkie czynności.
Można się bardzo dużo nauczyć o resus- resuscytacji. E, podobało mi się również to, że mogliśmy em, e, poznać nowych ludzi po prostu.
Pyszne obiadki, e, nauczyciele są spoko, e, e, koledzy i koleżanki też. Wszystko jest na półkolonii fajnie.
sto pięćdziesiąt dzieci miało możliwość spędzać czas na basenie, wyjechali w góry, wyjechali do Bobolandii, do kina. To są atrakcje, na które rodzice nie mieliby ani czasu, ani na pewno pieniędzy. To jest najlepiej wydane pieniądze, które przeznaczone są na odpoczynek dzieci, finansowane przez gminę Żarów.
Wakacje w pełni. Kolejne turnusy organizatora letniego wypoczynku dla dzieci z naszej gminy z pewnością przyniosą niezapomniane przeżycia.